Jak wiadomo, darmo to uczciwa cena, ale to wcale nie znaczy, że produkcje, za które przynajmniej początkowo nic nie płacimy, mogą sobie na wszystko pozwalać. Darmowe gry na Nintendo Switch również muszą spełniać pewne kryteria, bo użytkownicy nie zadowolą się ochłapami. Na szczęście jednak takich solidnych tytułów i świetnych portów jest całkiem sporo. W dzisiejszym zestawieniu zebraliśmy tytuły znane i nie bez powodu lubiane, które dobrze sprawdzają się na japońskiej konsoli, a ponadto umożliwiają grę bez płacenia rzeczywistą walutą. Są to produkcje oscylujące wokół najrozmaitszych klimatów, ale łączy je jedno. Warto dać im szansę i ograć. Oto najlepsze darmowe gry na Nintendo Switch. Rzadko kiedy fajne gry na Nintendo Switch za darmo pozwalają wcielić się w ulubione postacie z bajek czy filmów. Licencje swoje kosztują. Disney Speedstorm jest więc miłą odskocznią. Choć nie wszyscy ucieszą się z faktu, iż jako myszka Miki czy kapitan Jack Sparrow nie powalczymy z przeciwnikami, uderzając ich z piąchy lub szpadą, a zmierzymy się z nimi w szalonych wyścigach po pokręconych do granic możliwości torach. Zręcznościowy model jazdy oferuje mnóstwo zabawy, a jeśli myślimy o zwycięstwie, nie obejdzie się bez nauki driftów i optymalnego korzystania z nitro i zdolności specjalnych naszych bohaterów. Dobra alternatywa dla nowych posiadaczy Switcha, którzy nie chcą jeszcze wykładać pokaźnej sumy na Mario Kart osiem bądź świeże Mario Kart World. Multiplayerowy R P G od Phoenix Labs dla wielu stanowi miłe zaskoczenie. Mimo stosunkowo prostej fabuły, walka jest na tyle satysfakcjonująca, że potrafi wciągnąć na długo. Behemoty są zróżnicowane i wymagają indywidualnego traktowania, a jednocześnie nie przytłaczają skomplikowaniem i pozwalają na zabawę bardziej casualowym graczom. Wydaje się jednak, że właśnie takie niezobowiązujące, luźne podejście jest najodpowiedniejsze w przypadku tego tytułu. W przeciwnym razie grind, stanowiący trzon zabawy, może dla niektórych stać się nużący. No a poza tym Dauntless jest po prostu ładne. Jakkolwiek gry za darmo na Nintendo Switch można znaleźć bez większego kłopotu, to wybór tytułów z gatunku M M O R P G nie rozpieszcza. Dlatego wieść o przeniesieniu na tę konsolę D C Universe Online była swego czasu dość elektryzująca, choć sam tytuł miał już swoje lata. Jeśli jesteś fanem komiksowego giganta, poczujesz się tu jak u siebie. Będziemy zwiedzać Gotham, Metropolis i inne dobrze znane lokacje. Spotkamy na swojej drodze najsłynniejszych superbohaterów i superzłoczyńców, oczywiście z Batmanem, Supermanem oraz Lexem Luthorem na czele. Mamy tu w zasadzie wszystkie elementy znane z innych M M O R P G ów, czyli tradycyjne funkcje jak D P S, tank czy healer, przynależność do frakcji, coś w rodzaju instancji czy opcjonalną zabawę w trybie P V P. I choć gra od strony mechaniki w zasadzie niczym nas nie zaskoczy, to wciąż stanowi przyjemny sposób na spędzenie wielu godzin w uniwersum D C Comics.
That Game Company to wydawca kojarzony głównie z przepiękną i bardzo klimatyczną grą Journey z dwa tysiące dwunastego roku. Siedem lat później światło dzienne ujrzała jego równie malownicza produkcja Sky Children of the Light, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym trafiła na Nintendo Switch. Tak jak w przypadku poprzednich tytułów, mamy tu bardziej do czynienia z doświadczeniem niż jako taką grą. Wciąga nas ujmująca opowieść i ciekawy świat, zachwyca oprawa muzyczna, ale w odróżnieniu od wcześniejszych projektów tutaj twórcy dorzucili aspekt społecznościowy. Eksplorując świat, możemy wchodzić w interakcję z innymi graczami, choć nie jest to element obowiązkowy. W dodatku tytuł świetnie sprawdza się na Switchu, chodzi płynnie, jest czytelny, a dwa Joy-Cony umożliwiają nam zabawę w kooperacji. Darmowe M M O w stylu symulatora życia stworzone przez studio Singularity six należy do grona produkcji cozy, stawiających na relaks i miłe spędzanie czasu. Godziny w świecie gry przeznaczyć możemy na uprawę ogrodu, łowienie ryb, gotowanie, zbieranie surowców czy też budowanie własnego domu. Próżno szukać tu potworów czy nawet walki. Całość przebiega w spokojnym tempie, pozwalając graczom na działanie we własnym rytmie, bez pośpiechu tak typowego dla wielu innych sieciowych produkcji. W tle zarysowany jest co prawda wątek fabularny związany z tajemnicą zniknięcia ludzkości, lecz kto by się tam nim przejmował, gdy do nawiązania jest tyle nowych kontaktów. Na pierwszy rzut oka mamy tu do czynienia z prostym platformowym bitewniakiem, polegającym na tym, by wyrzucić przeciwnika z planszy. Ale siła tej produkcji leży w niesamowitej dynamice walk przy jednocześnie prostym sterowaniu. No bo z jednej strony mamy raptem dwa rodzaje ataku, ale z drugiej wprowadzony przez twórców trójskok umożliwia nam lawirowanie po planszy na podobieństwo tańca, co umożliwia widowiskowe, pełne ruchu pojedynki. I nawet mikropłatności nie psują tutaj wrażenia, bo tytuł daleki jest od modelu pay to win. Pieniędzmi zapłacimy za kosmetyczne dodatki, takie jak skórki do broni czy postaci. A co jeszcze lepsze, gra obsługuje crossplay z innymi platformami, więc jeśli wasi znajomi nie mają konsoli od Nintendo, nic straconego. Fallouta nie trzeba nikomu przedstawiać. Niektórzy kojarzą go z dwiema pierwszymi odsłonami, które weszły do kanonu najlepszych gier C R P G w historii, inni zaś mają w pamięci Fallout siedemdziesiąt sześć, czyli jedną z najbardziej zabugowanych produkcji w dniu premiery. Ale ten tytuł to coś jeszcze innego. Jeśli lubicie urocze singlowe strategie ekonomiczne dla jednego gracza, to pozycja dla was. Będziemy zarządzać schronem, decydować o zwiększeniu jego populacji, budować kolejne pomieszczenia i wysyłać mieszkańców na misję celem wyszabrowania zasobów. Grafika jest przyjemna, a postacie stworzone w oparciu o Vault Boya, którego kojarzy każdy fan marki. Nie trzeba znać pozostałych gier osadzonych w tym uniwersum, bo ta produkcja tak naprawdę nie ma rozbudowanej fabuły. Jest po prostu przyjemną, casualową odskocznią, która pozwala odwiedzić znany i lubiany postapokaliptyczny świat.
Jeśli lubicie Battle Royale i interesują Was darmowe gry na Nintendo Switch, warto zwrócić uwagę na niegdyś bardzo popularny tytuł od Respawn Entertainment. Jakkolwiek port na japońską konsolę spotkał się ze sporą krytyką, jeśli chodzi o stronę techniczną, to jednak wciąż mamy do czynienia z solidną grą free to play i udanym przedstawicielem gatunku. Dostajemy ponadto pełen crossplay, dzięki czemu możemy bawić się ze znajomymi, którzy nie posiadają Switcha. Apex Legends to rozrywka na wiele godzin, podczas których będziemy walczyć na różnorodnych arenach postaciami o unikalnych zdolnościach i z użyciem szerokiego wachlarza broni. Oto kolejna gra przeniesiona na japońską konsolę przez Panic Button. I tak samo jak w przypadku Dooma czy Wolfensteina jest to port we wszechmiar udany. Może i ma niższą rozdzielczość, ale mamy możliwość wpłynięcia na jej ostateczny wygląd ustawieniami dodatkowych opcji wizualnych, ponadto nawet w trybie do siedemset dwadzieścia p produkcja nadal prezentuje się nieźle. Grunt, że nie jest w żaden sposób okrojona w stosunku do wersji na P C czy PlayStation. Tak samo jak na pozostałych platformach dostajemy solidne połączenie strzelanki, R P G i zręcznościówki, w której przyjdzie nam współpracować z innymi, żeby sprostać czekającym nas wyzwaniom. Obowiązkowa pozycja dla fanów produkcji sportowych i kolejny świetny port od Panic Button. Mamy tu wszystko. Futurystyczne samochody z napędem rakietowym, sieciowe potyczki, pełen crossplay czy rozgrywkę opartą o następujące po sobie sezony. Ba! Dostajemy nawet coś ekstra, bo dodatkowe pojazdy i dekoracje powiązane z markami Nintendo, takimi jak Super Mario. Ani się obejrzycie, a zaczniecie sobie powtarzać jeszcze tylko jeden mecz, bawiąc się w pojedynkę bądź ze znajomymi, jako że mamy możliwość zagrania na pojedynczym Joy-Conie. Drobnym minusem portu jest nieco brzydsza niż na innych platformach oprawa graficzna, ale był to kompromis, na który Panic Button zdecydowało się, by zachować płynność i stabilność rozgrywki, więc można przymknąć na to oko. Może nie tak popularny Battle Royale jak Apex Legends, ale pozostaje solidnym i pod wieloma względami unikatowym przedstawicielem gatunku utrzymanym w nietuzinkowej, przeuroczej stylistyce. Dostajemy mnogość map z przeszkodami, które będą testowały nasz refleks, precyzję czy pamięć. I choć przyjdzie nam sterować poczynaniami postaci przypominającej fasolkę, pozostałe kilkadziesiąt fasolek nie pozwoli nam zapomnieć, że stawka jest wysoka, a wyścig trwa. Jako że oprawa graficzna od początku była dość uproszczona, port na Nintendo Switch prezentuje się nie gorzej niż wersje na inne platformy. Nawet jeśli nie przepadacie za produkcjami typu Battle Royale, warto sięgnąć po Fall Guys, bo będzie uroczo, wręcz absurdalnie kolorowo i emocjonująco.
Jakkolwiek w ostatnich latach można mieć bardzo ambiwalentny stosunek względem Blizzarda, to trzeba przyznać, że Overwatch zyskał potężną bazę oddanych graczy. Nic więc dziwnego, że w obliczu sprzedażowego sukcesu Pstryka produkcja trafiła między darmowe gry na Nintendo Switch i prezentuje się świetnie, bo choć działa w trzydziestu F P S-ach, to chodzi płynnie i stabilnie, a zróżnicowane taktyki oraz stylizowana oprawa graficzna skutecznie odwracają uwagę od słabszej jakości tekstur. Wbrew pierwotnym obawom Overwatch dwa nie jest również po prostu nazbyt szumnie nazywanym patchem do pierwszej odsłony. Choć zachowuje tempo i stylistykę wcześniejszej części, to wprowadza sporo nowości. Długo oczekiwana moba z uniwersum Pokemonów w dużym stopniu jest tym, czego należałoby się spodziewać. Prezentuje się ładnie, kolory są żywe, działa płynnie. Mamy do dyspozycji parę dziesiąt poksów, z których każdy został wyposażony w indywidualne skille i słabości, znane zresztą z wcześniejszych gier osadzonych w tym uniwersum. Najbardziej boli rozbudowany system mikropłatności, wykraczający daleko poza klasyczną możliwość kupienia skórki. Niemniej, dla fana Pokemonów, któremu nie przeszkadza odrobina grindu, to może być bardzo atrakcyjny tytuł, który w dodatku doskonale śmiga na japońskiej konsoli. Fortnite na Nintendo Switch to dziś niekwestionowany król darmowych gier. Sedno rozgrywki pozostaje takie jak w innych wersjach. Mamy zabawę w trybie Battle Royale, w którym musimy przetrwać jak najdłużej w nieubłaganie kurczącej się strefie walk. Kolejne mecze są dynamiczne, nieprzewidywalne i niepowtarzalne. Tu i ówdzie daje się zauważyć, że mamy słabszy framerate czy gorszą jakość cieni, ale to w żadnym stopniu nie przeszkadza w zabawie. Zbliżone parametry otrzymamy grając na słabszym pececie. To tyle jeśli chodzi o darmowe produkcje, ale to nie wszystko, co ma do zaoferowania japońska konsola. To tylko kilkanaście produkcji, którymi naszym zdaniem warto się zainteresować, ale szperając znajdziecie jeszcze sporo innych perełek. Powiedzcie nam, czy sami również graliście w którejś z wymienionych gier? A może po obejrzeniu tego materiału zamierzacie spróbować? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji, żeby widzieć więcej takich materiałów jak ten. A jeżeli interesują Was najlepsze oferty na gry, w tym te, które można dostać za darmo, pamiętajcie, żeby odwiedzać G G kropka deals. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa pa!